Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Mam rzeczy w różnych cenach, 4 sukienki po 10 zł, jedną za 5 zł, także taki mały haul dzisiaj, ale jestem tak zadowolona z tych łupów, że <laughs> chciałam Wam je pokazać. Niektóre rzeczy muszę troszkę sobie przerobić, ale i tak jestem z nich zadowolona już, mam nadzieję, że ich nie zepsuję. I pierwsza rzecz jest to taka hiszpanka, zapłaciłam za nią właśnie 10 zł, także naprawdę się opłacało. Wygląda tutaj tak z bliska, bardzo, bardzo jaskrawy różowy kolor. Jest tutaj na guziczki, ale to jest ozdobne, na szczęście, w sumie fajnie, bo nie lubię tak, wiecie, na guziki sukienek, bo to nie jest jednak pewne. Tutaj jest, ma taki paseczek nawet. Myślę, że nawet ładnie będzie ten pasek wyglądał. Czasami odczepiam takie paski, ale to akurat myślę, że będzie ten pasował. No bardzo mi się ta sukienka podoba, ona akurat nie wymaga żadnych przeróbek, także spokojnie mogę sobie ją od razu nosić. Oczywiście nie ma podszewki, <laughs> będzie jakieś wymagała, bo już tak ja to super sobie mogę sprawdzić, tu stoi mi lampa i po prostu wiecie, jak widzę, że to przez lampę tak konkretnie prześwituje, no to na 100% na słońcu będzie ten sam <laughs> efekt. Ale sukienka jest śliczna, myślę, że jak zadychać się naprawdę, naprawdę opłaca. Tutaj mogę nawet ją bardziej pokazać, ale oczywiście na przebitkach widzicie ją lepiej na mnie. Kolejna sukienka. Podoba mi się kolor. Nie mam takiego koloru za bardzo w mojej szafie, ale jest bardzo ładna. I tak, tutaj muszę coś z nią zrobić, bo ona będzie na mnie trochę przyszeroka. W sensie tak jak tak się patrzy, to się nie wydaje, ale ta gumka jest bardzo, bardzo elastyczna, bo ona powinna troszeczkę się rozszerzać jednak. I trochę się boję, że jednak to jest ciężki, ciężki materiał. Trochę się boję właśnie, że pod tym ciężarem ona może tak trochę brzydko wisieć z tyłu. Więc myślę, że trochę się przyda jej ją troszeczkę jednak zwęzić dla bezpieczeństwa. No i zastanawiam się nad tą górą. Z jednej strony jest ładna, z drugiej strony nie wiem, czy ja bym nie wolała, żeby ona była tak po prostu, wiecie, na ramionczka, bo byłaby wtedy bardziej na taki większy upał, a ja właśnie lubię takie maxi na upały. Także zobaczę to jeszcze. Na pewno muszę tutaj troszeczkę ją tutaj zwęzić, ale wiecie co, jak zadyszkę. Nawet jeżeli coś trzeba z taką sukienką zrobić, myślę, że jest przepiękna i naprawdę z tym jest zadowolona. Zwłaszcza, że to jest taki nietypowy kolor w mojej szafie, więc super, nie będzie bardzo podobna do reszty moich sukienek, także z tego jestem zadowolona. I powiem Wam, że nawet nie jest jakaś ekstra prześwitująca, aczkolwiek no szkoda, że na przykład spódnica nie ma podszewki, a bluzka ma podszewkę. Wolałabym, żeby jednak spódnica miała. <laughs> To spódnicowa część. I tutaj to będzie dobra. Jako taka troszeczkę chyba, chociaż on ma taki luźniejszy fason. I to jest taki cieniusieńki, cieniusieńki zamsz sztuczny. On jest taki fajny, bo on tak bardzo ładnie się układa miękko. Bo to jest naprawdę cienki materiał, aczkolwiek taki już typowo jesienny, bym powiedziała. Także teraz ją na razie nie ponoszę, powędruję do moich takich cieplejszych ciuchów i dopiero na jesień <laughs> to się z nią od nowa spotkam. I wiecie co? Nie wiem tylko co z tym. Bo ona ma takie, tutaj to jest z tyłu jest przyczepione, przyszyte.
I tutaj tak to ma być z przodu, nie, jakoś tak zawiązać, nie zawiązać, ale na razie to zostawię. Zobaczę, jak mi się będzie z tym nosiło i wtedy zdecyduję. To jak coś, to jest bardzo łatwe do wyprucia. To mnie kusi, żeby to wypruć, wiecie? Nie wiem właśnie, czy tutaj to tak wiązać jeszcze dodatkowo, czy po prostu ona ma tyle tego, że nie ma sensu jeszcze dodatkowo tego wiązać. Dajcie znać mi, co myślicie, bo zastanawiam się, wyprucie jest bardzo, bardzo proste. Nie jest jakoś tak to wszyte, tylko jest po prostu tak przyszyte, więc nie będzie żadnego śladu. Kolejna sukienka, która wymaga paru przeróbek i nie wiem, czy zrobię z niej w ogóle, to jest z wiskozy satyna taka. Bardzo ładny, podoba mi się to połączenie kolorów. Zobaczcie tutaj. Ale ona wygląda <laughs> strasznie wąsko, ale ona jest po prostu ramionczka ma z tyłu tak na krzyż, więc ona tak się tutaj zwęża i tak tylko wygląda. Ale tak, raczej jest dosyć wąska tutaj, więc chciałabym sobie zrobić rozporek w niej, bo myślę, że tak do takiej wąskiej sukienki to on by raz, że fajnie wyglądał, a dwa też, żeby była wygodniejsza, bo jakoś tak nie przepadam z takimi dopasowanymi bardziej sukienkami, które nie mają rozporków, jeżeli one są długie, tak poniżej kolana, bo to już czasami potrafi być niewygodne, jeżeli ten materiał nie jest elastyczny, a ten nie jest. Tak może się nie wydaje wąska, ale ja ją muszę trochę obciąć, bo ona na mnie będzie za długa. Sporo za długa. I tak właśnie się zastanawiam, czy nie zrobić jeszcze tego rozporka. Zobaczę, pomyślę jeszcze, ale myślę, że fajnie by tutaj wyglądał w tej sukience rozporek. Może właśnie nie gdzieś, bo jeszcze się nie czuję na tyle pewnie, <laughs> bo chciałabym takie rozcięcie z przodu. Znaczy z przodu, na bok, z przodu, ale <laughs> na boku nogi, o, w ten sposób, tak tutaj, wiecie. Może nie aż dotąd, ale tak wiecie, do kolana chociaż. Za kolano tak, o, to by było idealnie. Ale to jeszcze się nie czuję na tyle pewnie, powiem Wam, <laughs> z szyciem. Więc myślę, że po prostu zrobię rozporek sobie na boku, bo to jest bezpieczniejsze jeszcze, tak jak na moim <laughs> poziomie szycia. A żeby zrobić na boku, to chyba wystarczy rozpruć i wtedy podłożyć. To chyba tak mi się wydaje, jeszcze się upewnię <laughs> w internecie, ale ja bym to tak zrobiła, po prostu rozpruła kawałek i podłożyła. Zobaczymy, zobaczymy, coś muszę z nią zrobić, ale spodobał mi się ten materiał i podoba mi się, też jest taka kolorowa, trochę inna niż mam w szafie. No i ostatnia sukienka, ta była za 5 zł. To jest H&M i to jest taka, chyba ją dopiero ponoszę na jesień, mi się wydaje. Chociaż niby jest dosyć prześwitujące te rękawki, więc może nawet na lato się nada. Taki czerwony kolorek kwiaty. Też tak wzięłam, bo troszeczkę inna niż reszta moich sukienek kwiaty. Mam już sukienek kwiaty, ale no takiej nie mam, <laughs> więc sobie wzięłam. Człowiek z tych się bardziej cieszy, ale ta też mi wpadła w oko, kosztowała 5 zł, więc wzięłam. Ona na szczęście żadnych przeróbek już nie wymaga. Jedynie tutaj będę musiała się po prostu spinać albo jakiegoś guziczka mi się jakiś mały zatrzask sobie doczepię, bo tak nie ufam za bardzo tego typu dekoltom, ale myślę, że jak za piątaka to fajna sukienka. Także powiem Wam, że jestem zadowolona z tego haulu. Mało rzeczy, ale takie wiecie, naprawdę wiem, że będę je nosiła. Jestem z nich zadowolona.
Muszę troszeczkę coś pomyśleć właśnie nad tą sukienką. Dajcie znać, zrobić z boku rozporek, czy tylko ją po prostu skrócić. Mi się wydaje, że ładnie by wyglądała. Zepsuć nie zepsuję, bo w razie czego mogę to zaszyć, jakby mi jakoś tam nie wyszło, więc spokojnie. Na czymś się muszę uczyć, a nie jest aż taka, wiecie, żeby mi było szkoda strasznie, że jakbym ją zepsuła. Bardzo mi się podoba, ale też bym przeżyła, <laughs> jak ją zepsuję. No i tutaj to muszę, ale tak powiem Wam, że jestem zadowolona. Dziękuję bardzo, że ze mną byliście. Dajcie znać, co Wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Pochwalcie się oczywiście Waszymi łupami. No i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!